Uczniowie ze Szkoły Podstawowej nr 3 wzięli udział w dość nietypowym konkursie internetowym. Nagrodą główną był remont łazienki. Po miesiącach głosowania konkurs rozstrzygnięto. Placówce udało się zająć 9. miejsce.
Przede wszystkim najpierw trzeba było wykonać pracę i dzieci bardzo w to włożyły dużo serca i myślę, że dzięki nim przede wszystkim osiągnęliśmy taki sukces, jaki osiągnęliśmy. Później te prace były wstawione na stronę internetową i należało e-mailem głosować na szkoły, całe szkoły, nie na pojedyncze prace. I w ten sposób zbieraliśmy punkty. Od października do 10 grudnia zbieraliśmy te punkty i zdobyliśmy ponad 31 tysięcy głosów, więc jest to naprawdę imponujący wynik.
Była to żmudna, wyczerpująca praca, ale dzięki rodzicom, którzy naprawdę zaangażowali się bardzo mocno, bo niektórzy mieli nawet po 10-15 maili do wprowadzenia dziennie. To nie było takie łatwe do wprowadzenia, ponieważ tam trzeba było hasło jeszcze podać. Wielokrotnie było tak, że te hasła nie chciały się wprowadzać, ale jesteśmy naprawdę wdzięczni dzieciom, rodzicom, no i ich zaangażowaniu w to wszystko.
Wart podkreślenia jest jednak fakt, że w pierwszej edycji konkursu Wzorowa łazienka wzięło udział aż 375 szkół z całej Polski, nadsyłając łącznie ponad 12 tysięcy prac.
Naprawdę cudowna sprawa. Ja się bardzo cieszę z tego, że oprócz tego, że zaangażowały się dzieci, co można zobaczyć, to także niesamowicie zaangażowali się rodzice, czego efektem jest ta ilość głosów 31 243 głosy. Naprawdę można być dumnym i mam nadzieję, że to nie, chociaż pierwsze, to nie ostatnie takie przedsięwzięcie, zaangażowane też i przez rodziców, zaaranżowane od początku do końca. No i możemy się tylko cieszyć.
Mimo iż nie udało się zdobyć nagrody głównej, uczniowie i rodzice i tak są zadowoleni z osiągniętego wyniku.
9. miejsce jest to naprawdę dobre miejsce dla nas, ponieważ tak jak było mówione, startowaliśmy z 60 któregoś miejsca. Co dzień przybliżaliśmy się do tego i powiem, jest to wielki sukces i gdyby może większe ciut zaangażowanie rodziców, może by była szansa, ale obiecujemy, że nie poddamy się i kolejny konkurs wygramy. Będzie wyższa nagroda.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, przede wszystkim dlatego, że będą te środki czystości, a łazienki, no też jest to element naszej szkoły i jak wiadomo codziennie z nich korzystamy, więc ważna jest ich estetyka, ich wygląd, żeby po prostu miło się wręcz do nich wracało.
Jesteśmy zadowoleni z wyniku, tak, bo no niestety tak nie udało się tej głównej nagrody wygrać, tak, remontu łazienki, ale wygraliśmy to, co mogliśmy, czyli ten zapas środków Domestosa na najbliższy rok.
Redakcja Telewizji Kablowej Bełchatów gratuluje wytrwałości.